Dobra, dobra. Daj mi bobaka, proszę. Daj mi bobaka, proszę. Ty, daj mi bobaka. Daj nam bobaka, proszę. Daj nam bobaka, proszę. Daj nam bobaka, proszę. Daj nam bobaka. Proszę, panie oficerze, proszę! E, proszę, proszę pana. Co pan je? Chyba jedzie troszkę za dużo. Dobra. Jesteśmy, jesteśmy tacy biedni. No to, że no, zrobiliśmy plane crash. No i wszystkie nasze pieniądze wypadły. Jesteś tam. Jesteś. Tam mój syn bardzo lubi rysować. No nie możemy w ogóle, ma, nie ma pieniędzy na wszystko inne. Czemu ciągle jest to głupie earthquake? Czy głupie e... O. Gaz nam się zepsuł, kurczę. Mm. Mm. Trzy. I to. Dobra, muszę to jakoś zmienić, muszę zdobyć pracę. Ale jaką? Widzicie, co się dzieje z naszym w ogóle domem? No i jeszcze pada deszcz. Dobra, dobra. Muszę teraz... Yy, nie, znaleźć jakąś pracę na sto procent. Ej, widzicie te Doritosy? Cool Ranch. Ja chciałam kiedyś spróbować Cool Ranch, ale nie miałem nigdy tylu pieniędzy. To by było takie fajne. O, o, on ma pieniądze? On jest jakimś milionerem, on ma pieniądze na to. No tak zazdroszczę. E, dzień, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Ta, e, e, dzień dobry. Nie, nie mówię. Idź stąd! Albo zadzwonię na policję. Ta, idź do kasy. E, to do mnie? Ta, mamy bardzo małe, mało pracy na lotnisku. E, no, no to e, damy ci bardzo dużo złotych, no i wtedy e, będziesz, przetestujesz wszystkie prace. Nie no, ty jesteś biedny. Czemu ty naprawiasz to jabłko? To znaczy nie, nie obchodzi, co ty powiedziałeś. A jeśli jest darmowe, jeśli są darmowe pieniądze, to ja jestem tam. To dobrze, to dobrze. No to y, pójdź za mną do motorku. Do pracowo, do y, motorku na pracę? Ta, ta. Gdzie ty idziesz? O. Chodzi ci o ten motorek? Myślałam, że to jest jakaś ciężarówka. Więc...
Co my robimy? Czemu koło nam się zepsuło na chwilkę? Hmm. A! Wjechaliśmy w lotnisko! E, Okej, dobra, to jest moja kolejna praca, więc jestem ochroniarzem. To jeszcze mam takie bronie. Dobra, dobra. Mm, o, y, o jest, jest tutaj dużo ludzi. Mm, więc najpierw musisz podnieść swoje ręce. Podnieść swoje ręce. Teraz. O. Y, pójść przez maszynę. O, dobra. No to nie ma, no to nie masz nic. Sus. Y, Okej. No i teraz, co jest w twoim umyśle? Wiem, jak to sprawdzić. No i teraz y, idziemy do jego myśli. Tak. Co zrobi tutaj w ogóle? Czy on po prostu mówił China dziwnie? Dobra, nie wiem. Czy mówił social credit? Okej. On stąd jedzie, dobra. On jest czysty. Okej, dobrze, dobrze. Y, daj mi boboka, proszę. Daj mi. Ta muzyka była taka okropna. Dobra, e, możesz przejść, możesz przejść. Proszę do sali A, a tam czekać na to, że idziemy do innych pasażerów. Okej, no i on ładnie idzie, dlatego że on nic nie zrobi. Tak, siedzi już. E, drugi gościu. Ty, bratku, to jest inny sposób teraz wypróbuję. A poza stop robić backflipów. No okej, dobra, nie wiem. Mm, jest tak. O, nie, nie, nie. Mm. I to będzie mogło, to będzie mogło wyglądać inaczej akurat. Okej, no to mówiłem, że to będzie inny widok. Okej, jest tutaj parasol. Nie mówcie, że będzie skakać spadochronem. Nie, parasol nie uratuje bratka. Chyba nie możemy go. On go uratował? Ej, on po prostu idzie na spadochron. Jakimś cudem pad... pa, e, spado... parasol go uratował, nie wiem jak. O, o, no i wskoczył do basenu. Dobra, nie, to jest good, to jest good. On nic nie zrobi. No i teraz czeka na busa. Okej. Hmm. O nie, <laughs> zostawiam alarm. On chyba się boi tego alarmu. Czy masz e, fobię na alarm? Nie ma problemu, na to, że zawieziemy cię na terminal A. Y. Zaniesiemy cię na terminal... Czemu byłem w wodzie? Okej, jeśli chcesz siedzieć na dywanie, siedź. Dobra, musimy teraz ostatniego. Cze... Okej, chyba będę musiał użyć starej techniki. Mm. Mm.
Co się dzieje? Czemu? O, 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 okej, dobra. A i teraz... Okej, idzie do banku. Znaczy widzę, że to bank, tylko po tym symbolu. Czy on zabrał broń? O, czy on obrabuje ten bank? Nie mówcie. Albo po polsku. Jakiś e, Among Us obrabował bank. Prawda, gościu z e, lotniska? No właśnie. A to były e, dziesięć minut z gościem od lotniska. Do widzenia. Mój Boże, okej, dobra, nie ten gościu. Na szczęście mam te bronie. No i e, jeśli popatrzę do mojego mega plecaka. O, kajdanki! Stój! Na szczęście jestem mądry, no i wyjdę tamtędy. O nie. Nie, nie lubię dźwięku alarmu, czemu on jest? Ura. O, chyba zaraz. A. Mm, Okej, zaresztuję cię. Idziesz do więzienia. Papa Bretku. No i teraz jedzie do więzienia. A moja druga praca to jest ten gościu, który nie wiem sam. Nie wiem, jak się on nazywa, kurczę. Ale on lata tymi. No i chyba będzie mie- będę mieć ten sam. No. Okej, chyba ją będę musiał. Ta, czy, on, czy ty jesteś sparaliżowana? Czy co? Okej, ona chyba bardzo nie lubi alarm. Prawda? Prawda, typku. Dobra. Idziemy. Czemu? O. Muszę zdążyć jako pierwszy. Nie mogę pójść przez nią. Dawaj, ty, idź. Dobra, e, poczekajmy chwilkę. Na to, że jak na razie. Okej, dobra, dobra, jedziemy. To jest moja pierwsza praca, więc... Taka... I mean, I mean, mój syn jest w trzęsącym się domu. Okej. Ej, ten gościu, ja go nie znam. Bilecik poproszę, a poza tym, jeśli puścisz mi tę jakąś muzykę, ciebie już nie mam, wyrzucony jesteś. Ale spoko, za to, że to będzie tylko na spadochron. O, o. Bilecik? No ta, dobra, bilecik jest. No i teraz możesz sobie tu siedzieć. Ta, i ona jest parasolką. To znaczy, że ten gościu, ten Amongusik, by na serio obrabował ten bank, a ten gościu chyba mu jest zimno. Dobra, nie, ja będę dawać kocyki w tej, kiedy będę y, stewardessem.
Hmm. Więc... Coś stało, gdybym zrobił cool stunta na przykład w powietrzu. Okej, okay, kamera do... Kamera na zewnątrz, please. Okej, jak na razie... Yy, czekaj, jadę w złym kierunku. Nie, to jest gdzie zrobię prono. Poczuł. No i backflip, zrobiłem backflip na serio. Okej, tak mi będzie ciężko kierować. Ja chciałem zobaczyć, czy ona na serio wyskoczy tam jakoś. A to, że ona wyskoczyła obok spawnu, więc kierujemy się bardziej obok spawna. O, no i jakoś tutaj zaskoczyła. I to będzie test prawdy. Ona skoczyła! Ej, like bro, to jest prawda. Okej. Ale tutaj są drony. Ja lubię drony, tak szczerze. No i no. Czekaj, to tam będzie Japonia. Dobrze, to jest ta góra. No i wiem, gdzie to jest. Znaczy, to jest domek na tej górze. I właśnie teraz wiem, gdzie jechać, więc widzimy się w Japonii. Okej, więc no. Ej, już widzę Japonię chyba. Dobra, nie. Dobra, szybciej, szybciej! Wiem, że każdy y, może zrobić R I P, ale jedymy, jedymy. Ej, czy to jest Japonia? Czekaj, muszę wylądować. Mm, wsiadę przez las. Okej, to było ryzykowne, po prostu. Dobra. No i tam będzie pas startowy. Znaczy, po prostu. Chyba jest lotnisko, więc na pewno. Ta, widzę to coś, dobra. Wolno, to że inaczej zrobiłem plane crash. Dobra. Wysiadamy wszyscy. Okej, jak w ogóle była fajna ta przejażdżka? Nie, fajna. To, to obok, to obok tego czegoś, tu w tej kiedy zrobiłeś backflipa, no troszkę chciało mi się tak, ale oprócz tego było fajnie. A teraz jest zwiedzić Japonię. Okej? No i teraz do tego bratka. I mean, ja chciałam tylko posłuchać sobie muzyczki japońskiej, dlatego że tutaj będzie, nie wiem, radio złapię, że jestem w Japonii, więc no. A teraz pa. Hm. Ja bym siebie ocenił, że e, dobrze to zrobiłem. Daj mi samolot, proszę. Daj. Okej, no i teraz muszę to dać na tamto, tam gdzie się daje samoloty. Więc jedziemy. Dobra, czemu to ciągle mówię?
No. Czy gdzie to było? O, ta, tam, tam, tam. Ja tak szczerze mogę tutaj jechać jak chcę, dlatego że... Dlatego że... Poczułem. Okej, zostało wylądowane. A teraz idziemy do kolejnej pracy. Y, Okej, teraz jestem ochroniarzem. Patrzcie na te bronie. Mam to, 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 mam to. Nie wiem, po co mi bomba na to, że... Dobra. Czy chwilę zaraz, zaraz coś jest. O mój Boże, zaraz się spóźnię. Okej. Dlatego, że jeśli ktoś... Na przykład nie ma takiego... Zapomniałam, zapomniałam się ubrać. Na szczęście przebiorę się w łazience. Nie, może ktoś być w łazience. Mm. Mm. Ta, bratku, możesz wyjść i nie, i nie uderzać w kibel? Okej, chyba się mnie posłuchał. I teraz zmieniamy się w nasze... Patrzcie, jakie piękne ubranko. Patrzcie. No i teraz, dlatego, że to, patrzcie na to. To jest autopilot. Autopilot. Co? No i to no, może, no i jeśli na przykład ktoś nie ma tego, e, tej techniki z właśnie tym, to wtedy e, może ktoś być niefajny tutaj, więc na początku sprawdzę, czy każdy ma bilety. Ona, I mean, ona jest stewardessą. Ty, pokazuj bilet. O, dobra, masz. Ten gościu, I mean, śpi z biletem. Coś się tam stało, okej. E, ty, pokazuj bilet. Oglądasz mnie? Nie? Dobra, ale teraz pokazuj bilecik. No, dobra. Znaczy, ja nie widziałam. Ta, bilecik. Dobra, brawo. Na razie yy, czaję się obok wyjścia. Mm, więc no, poczekajmy se. Okej, nie. Nie wiem czemu, ale ze stresu po prostu chcę do toalety, więc no. Mam nadzieję, że nic się nie stanie w międzyczasie, jak ja będę w toalecie. Więc no, jak na razie mam takie fajne kamerki. Nie wiem, nie mam. O, ta jest stewardessa, ta jest znaki. Okej, dobra, jak na razie y, poczekajmy sobie. Ta nie, już mam swoje. Okej, a pan? Dobra, pan śpi. No okej, stać, dobra, stać! Ty! Nie ruszaj się. Okej. <laughs> Skraszuję tym. Nikt nie przetrwa. No w sumie oprócz mnie. <laughs> O, o nie! Co? O nie! Na moim, na mojej zmianie skaczę stąd! Nie, nie skaczę, dobra. Mm, wiem. Mam snajperkę? On zauważy w tej, kiedy pójdę, ale nie zauważy, że snajperka. Jest gaz usypiający, więc nie bójcie się. Strzeliłem go? O, nie mogę tak kierować. Hmm? On serio śpi? Gdzie, gdzie on jest? Co się z nim dzieje? Okej, chyba jest za bardzo. Dobra. No i teraz... Yy, nie bójcie się, ale yy, samolot może zostać yy, w ogóle. Więc są spadochrony z tyłu i proszę, każdy ewakuuje się. Nie ma już żadnego zagrożenia. Okej? Każdy biegnie, każdy biegnie. Oprócz jego. Wstawaj! No dobra. Więc on nie przetrwa, więc yy, yy, postanowimy poczekać. A, a, nigdy nie byłem na spadochronie, tak szczerze. Więc no, to jest coś nowego. Czyli chwilę, wylądowaliśmy? Mówicie mi, że wylądowaliśmy. Jezus Maria. To było coś. Jeszcze mam wszystko? He. Tak, mam wszystko. Dobra. A teraz, yy, gdzie jest samolot? Okej, widzę. Dobra, dobra. Szybciej! Okej, dobra. Gdzie jestem? Stać! Jeste, jesteś e, złapany. Proszę wyjść z pojazdu, albo będziemy musieli użyć... No. Dobra, ręce do góry. Dobra. M. No kajdanki. Dobra, a teraz idź za mną. Okej, moja kolejna praca to jest, żeby pilnować, e, czy samoloty są dobrze, czy źle. Ten, e, ta wieża kontrolnicza. Patrzcie, mam, ta, mam taką oznakę wieży i mam taką kartę, która pozwala mi pójść na wyższe level lotniska. Zadziałało, zadziałało. No i patrzcie na to. No, to jest całe Japan Haven. Tak, nie pytajcie się mnie. Japan Haven. Y, tutaj jest w ogóle budynek, po prostu hotel. A tutaj będę sprawdzać większość.
Więc no, jeszcze tutaj mamy fajny, fajny widok na autostradę. Jeśli jedziesz w ogóle z autostrady, będziesz mógł wieść mnie. Więc, dobra. Więc teraz zaczynamy pracę. Okay. Komunikat od czarnego. Yy, możemy wystartować. Sprawdzimy, czy, czy jest tam ktoś. O, yy, nie, poczekajcie, jak szary yy, samolot wyląduje. Okej. Szary samolocie, szybciej! Nie widzisz, że ktoś tam jedzie? Okej. Dobra, no i teraz. Czy on? O, dobra. Tak. No i teraz, czarny, możesz jechać. Dobra. No i patrzcie, to jest, to jest sekret, jak w ogóle wszystko, no. I tam ci z szarego wychodzą i ten jedzie. Wow. No i patrzcie, poleciał sobie. Jaki szybki. Dobra. Yy, teraz nie wiem, co zrobię, zrobimy tak szczerze. O, no i teraz jedzie do... Chyba pamiętacie. Dzień dobry! Yy, tak. To jest wojsko. Możemy proszę yy, pójść na waszą, yy, na wasze lotnisko. Yy, przygrzewa nasz, sam, nasz samolot się. Tak, oczywiście, oczywiście. Mój Boże, to jest wojsko. O, nie może wylądować. Yy, nie możemy wylądować. Yy, skierujcie się, dlatego że oni jadą. Możecie się skierować w krzaki, w krzaki. Tamte, jeśli nie widzicie, tam jest, tam są krzaki. Czy nie wylądowali? O, lądują, lądują. Proszę, żeby nie na jedną z tych niebieskich cosi. Dobra, na szczęście mam kamery. Okej, wylądowali, wylądowali. Więc y, to jest dobrze. Okej, widziałam tam, jak ktoś skakał. Czemu widzę... Czemu widziałam, jakby ktoś skakał w krzakach? Okej, nie, ja chyba, chyba się poddaję po tym, co zobaczyłem w, w krzakach. Okej, jaka jest kolejna praca? To, że ja chcę ją sprawdzić. Więc no, teraz muszę się przybrać. Jestem takim samym, dlatego że teraz... Uh-uh. Teraz akurat będę pilnować w ogóle samolotu. Po prostu. Dlatego, że patrzcie na to, to jest tylko samolot na wystawę, ale to jest prawdziwy samolot. Widzicie to? Tak. No i on wystartuje o e, popołudniu.
No i tutaj akurat są e, takie małe płotki, żeby on mógł... Na przykład jeśli będzie, jeśli będzie na przykład y, trudno wystartować, no i no to y, może być tak, że na przykład skorzysta z tych, na przykład, żeby nie było trudniejsze, na przykład no. Czy on się ruszył? Okej, nie, musimy poczekać sam. Dobra, idę do domu. Ej, to wygląda kozacko. Czyli chwilę, co by się stało, gdybym zrobił taki film, w którym na przykład y, robię, dobra. Zaloguj się, kapibara przez K. Dobra. Dobra, nagrywamy za jeden, dwa, trzy. Znaczy nie, to jest prawdziwe odliczanie, to, że moja kamera taka jest, nie wiem. O, dobra, zaczęło się. Dzień dobry, dzisiaj pokażemy, co się stanie, tak jak przesko- przeskoczysz tam, dlatego że zawsze chciałam wiedzieć. Hmm, Okej. Więc coś w takim mgliście. Najlepsza pora, najlepsza pora. Dobra, to jej nie ma. A ja w międzyczasie, co, co, y, czy tam ktoś był? Mm. Tak, ktoś tam jest. Y, więc no widzowie. Mm. Ej, ty! Y, o, o. A, to dziecko. <laughs> Dobra. Mm. Na to, że to jest teren prywatny. I co mnie to obchodzi? Będzie y, miliard sub, subów. Okej, nie. Ej, co się stało? Co? Co, co, co do mnie zrobiłeś? Nie! Zejdź! Zejdź! Powiedziałam zejdź. Ta, nie rób tego. Ale proszę, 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 proszę. Proszę, please, please. Chcesz zostać oślepiony? Okej, może nie. Dobra, do widzenia widzowie! To był piękny film. Do widzenia widzowie. O, nagrywa się. No i u mnie się nie nagrywa. Okej, teraz idź stąd. Yy, Okej, do widzenia. Okej, brat jest za dużo w YouTube. Wow, nigdy nie widziałam, jak gdyby było mglisto. Jest mglisto, ale tak. To jest tak dziwne. Na przykład, no, dzień dobry, znaczy nie dzień dobry, ale jeszcze raz robię ten film. Ten głos rozpoznam ze wszędzie, ale to już startuje. Znowu sprawdzimy, jak to jest na szynach kolejowych. Nie, tutaj już jest.
Ej! Proszę, zatrzymaj to! Zbyszek! Ej ty! Zatrzymaj się, szary! O! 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 A! Mamo! Mamo, proszę! Nie, ja już nie chcę robić tego filmu. <laughs> Brat się przestraszył. Mm. Okej, teraz możecie. Okej. On się tak nastraszył. On chyba chciał zrobić powtórkę z tego filmu. On chciał na serio zobaczyć. A więc zostałby prze, przeleciany. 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 No i idzie do zachodu słońca. Ja mam mgliste Brookhaven wygląda bardzo fajnie. A teraz idę do y, pana Nuba. Ta więc no to jest na... O, dobra. Więc tutaj piszę na kartce, że dostanę sto tysięcy złotych. Więc no, jestem taki zszokowany, że na serio dostanę. Dobra. Ta, chodziło mi o pięćset tysięcy, nie o... Chodziło mi o sto tysięcy, nie o pięćset. Yy, dzień dobry. A, no tam, ty, to ty. Ta, niechcący ten gość dał ci cztery, pięćset tysięcy złotych. Co? Ta, ja ci nie dam. Jeffrey już, już zapłacił blikiem? Jestem bogaty! Tak! Patrzcie na te ubrania. To Supreme, taki ogień. Patrzcie, jaką odznakę sobie kupiłem. To jest korona. Patrzcie na nasz nowy dom. Chcę zobaczyć reakcję synka. Czekaj, co to jest? Okej, nie wiem, co to było. Nie, czekaj, jest otwarte. Czemu ja pukam? Synku. Tak, gdzie byłeś? Ej, skąd masz takie ubrania? Yy, chcesz zobaczyć nasz nowy dom? Tak, bardzo. Okej. Zapłacę na pewno za jego logopedię. Ja, bo nie wiem. Patrz na to! Co? Ja marzyłem o tym domu. Please, please, dla mnie. I mean, ta, ta. Ta, wejdziemy garażem. Mógłbym też coś do malowania, please, dlatego że ja lubię. Tak szczerze, wiesz co? Masz ten, y, masz to w sprayu, masz to y, coś w sprayu? Tak, mam, ale nie pozwolisz mi tego używać, dlatego że coś takie, no, e. No to y, poczekaj. Kupiłem ci nowe! Wow, też tak dużo. Biorę, y, o tego, tego. No i możesz robić co chcesz na ścianach. Serio? Dobra. Co napiszesz? Co napiszesz najpierw?
Love. Szefie. Kot love. For you. Dlatego, że dałeś mi fajne farby. Pamiętam. Chcesz zobaczyć też naszą nową furkę? Zobaczę w garażu. Yy, Okej. Patrzcie na to. Ma Batmobil wersja prawdziwe życie. Patrzcie, jak, jak daleko to może jechać. Jak szybko. Dobra. On chyba czeka. Nie mogę go przejechać. Wow! Ty będziemy jechać do szkoły? I mean, ta. E, czy to jest taki Batmobil? Tak. Mogę na nim e, coś namalować? Tak. Czemu to nie działa? Znaczy, że to jest anti-spray. A masz wszędzie y, indziej. Okej. No to idę do mojego pokoju. Uff, ej, on zrobi swój pokój! Ja będę musiał płacić za pokój. A w międzyczasie przejadę się moim nowym Batmobilem. No i gdyby, no i gdyby w ogóle... To jest takie ciężkie do myślenia. Gdyby nie poszedł ten jeden raz do tego właśnie sklepu spożywczego, nie miałbym tego wszystkiego. Wow! To może robić backflipy? To lata! O, dobra. I tym, tym się kończy, dlatego że wszystko jest teraz fajne. Dzieciak nie został potrącony przez samolot. No i no. Yy, bye bye.